Ojcze, ofiaruję Ci, Ojcze, ofiaruję Ci, ofiaruję Ci swoją wolę, abym mógł pełnić Twoją wolę. Ojcze, ofiaruję Ci.
Dzień 21. Pierwszy cud zbawczy. Pierwszy cud Jezusa można opatrzyć pseudonimem Maryja. Jak bardzo jest ona bliska Boga Ojca i jak bardzo bliska osobie i misji jej Syna. Najlepiej ujawniają to paradoksy, na przykład ten, że kiedy Jezus odmówił wyraźnie jej prośbie słowami: „Czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja?” W momencie, kiedy wyraźnie stwierdza, że nie nadeszła jego godzina, dlatego nieodpowiednią rzeczą jest mieszanie się ich w sprawę braku wina, ona udała się do sług i powiedziała im coś zupełnie przeciwnego. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Tymczasem on już przecież powiedział i wybrzmiało to wyraźnie, że nic nie ma zamiaru w tej sprawie robić. Zachwycające jest porozumienie ich obojga, Jezus i Maryja. Maryja jest jego matką, ona go poczęła i urodziła. Ona zwiastuje teraz, w tym momencie nadejście jego godziny i ona tę godzinę poczyna. Znakiem tego poczęcia jest 6 stągwi weselnego wina. Tylko dlaczego 6? 6 to za mało. 7 jest cyfrą wyrażającą pełnię. Te 6 jednak jest zapowiedzią tej siódmej. 6 to poczęcie, a siódma stągiew to ta, która zawiera wino. Ostatniej wieczerzy i z której pijemy po dziś dzień, nieustannie podczas każdej Eucharystii, wszyscy członkowie Kościoła. Dodajmy, że jest weselny dar Pana Młodego, ofiarowany w jego godzinę, jak to zapowiadały wszystkie proroctwa i on sam na weselu w Kanie Galilejskiej. Prorokiem był, nie wiedząc o tym starosta wesela w Kanie Galilejskiej, a świadkiem Pan Młody, kiedy to do sług przybyłych z 6 stągwiami wody, która stała się winem, powiedział: Każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Głośno wypowiedział prawdę, że Jezus nie jest jak każdy człowiek i że jego późniejszy dar jest większy od poprzedniego. Wesele w Kanie Galilejskiej nie może się równać mesjańskiemu weselu Chrystusa z jego oblubienicą Kościołem, który wyraża Maryja i jego uczniowie w czasie jego godziny przejścia paschalnego, czyli śmierci i zmartwychwstania Pańskiego.
Można to określić mianem narodzin po poczęciu, które miało miejsce w czasie pierwszego mesjańskiego cudu w Kanie Galilejskiej. Pełnią tego wydarzenia zbawczego będą zapowiadane w Księdze Objawienia Pańskiego Gody Baranka w dniu ostatecznym, czyli dniu ponownego przyjścia Pana w pełni Jego synowskiej chwały. W ten dzień dostąpimy pełni życia, do której tęsknimy i do której jesteśmy powołani. Jak wielka i jak wzniosła jesteś w swym uniżeniu, Maryjo. Jak bardzo Bóg Ojciec Cię umiłował, dając Ci powołanie, któreś w przeciwieństwie do Ewy wiernie spełniła. Jak bardzo bliska jesteś ciałem i duszą Twojego Syna, nie tylko co do Jego narodzin, ale również mając udział w Jego misji zbawienia. Jak bardzo oddana jesteś Duchowi Świętemu i jak bardzo tą pełnią miłości nas obdarowujesz. Jak bardzo zjednoczona jesteś, Maryjo, ze świętością Boga i jak blisko nas jesteś, każdego człowieka i naszych braków weselnego wina. Ponieważ Eucharystia jest główną modlitwą naszego zbawienia, czcimy Ciebie również pod tym wyjątkowym imieniem Matki Eucharystii. Jesteśmy pielgrzymami nadziei.
Ojcze, ofiaruję Ci, Ojcze, ofiaruję Ci, ofiaruję Ci swoją wolę, abym mógł pełnić Twoją wolę. Ojcze, ofiaruję Ci.
Niech nas błogosławi wszechmogący i miłosierny Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.